Witajcie moi drodzy. Dzisiaj mam dla Was książkę, którą absolutnie mogę polecić z całego serca i to już teraz, że czytajcie gdziekolwiek ją zdobędziecie, ponieważ jest to jeden z takich thrillerów psychologicznych, które wciągają od pierwszej strony i nie można się od tej lektury oderwać. I to jest książka Przyjrzyj się Davida Ellisa. Ja jeszcze nic tego autora nie czytałam. Z tego wynika, że jest to bestsellerowy autor New York Timesa. Rzeczywiście po tej powieści mogę stwierdzić, że jak najbardziej chciałabym czytać jeszcze jego inne thrillery. Jest to z wykształcenia, słuchajcie, autor, pisarz jest prawnikiem i to się odczuwa faktycznie w książce. Tutaj naszym głównym bohaterem jest Simon Dobias, też prawnik, taki profesor prawa w sumie, który wykłada w Chicago, ma 40 lat i prawie od 10 lat, już niedługo będzie obchodził 10. rocznicę ślubu ze swoją żoną Vicky. Nie mają oni dzieci.
I poznajemy tego bohatera, powiem Wam, z takiej stopy, że nie za bardzo można go polubić, to znaczy wzbudza niepokój. Wzbudza niepokój dlatego, że wydaje się osobą taką znerwicowaną, troszeczkę pamiętającą różne upokorzenia, w ogóle taką osobą pamiętliwą, że jak ktoś nadepnie na odcisk, to już się staje wrogiem. Tutaj mamy tego Simona, który stara się o awans teraz w pracy i rzeczywiście pod względem intelektu, błyskotliwości, jego treści umieszczanych w blogu takim komputerowym na stronie, ale też ze spraw prowadzonych z wykładów wynika, że to jest bardzo utalentowany człowiek i rzeczywiście należy mu się awans, ale wiecie, jak to jest w dzisiejszych czasach, decydują jakieś koneksje, znajomości i tu też jest taka sytuacja, że jego przełożony daje mu do zrozumienia, że fajnie jakby jednak nie startował w tym konkursie, no bo ktoś inny prawdopodobnie jakby no wygra to, a tutaj nie chcą wytaczać, wiecie, działów przeciwko temu Simonowi i gdzieś tam grzebać w jego przeszłości i tak dalej, ale że generalnie, wiecie, no przyczepią się wszystkiego, żeby tylko on nie wygrał, no i tak lekko między wierszami daje mu do zrozumienia ten szef, że fajnie by było, jakbyś jednak nie startował, wiecie, nie brał udziału w tej ofercie. No ale generalnie jakby książka jest pokazywana nam, słuchajcie, z takich różnych perspektyw osób, bo głównym takim motorem działania, coś co się tutaj zadzieje, to jest spotkanie po latach. Okazuje się, że Simon przed 19 laty miał bardzo taką nieciekawą sytuację osobistą, mianowicie zakochał się szaleńczo w młodziutkiej Lauren, która pracowała też w miejscu pracy jego ojca, który był sławnym prawnikiem. No i oczywiście zakochali się w sobie, to znaczy on tak uważał też Simon, że będą już zawsze razem. No i ona postąpiła bardzo nieuczciwie, upokorzyła go i tak naprawdę jakby, no wiecie, w takim wieku 20 lat zawód miłosny jest strasznie mocno przeżywany. No i ten Simon został już jakby na zawsze naznaczony tym piętnem i nigdy o tej Lauren nie zapomniał, mimo że stworzył nowy związek. No i przypadkiem gdzieś tam na ulicy w Chicago widzi ją, słuchajcie, po tych 19 latach. No i to jest właśnie przyczynkiem całych wszystkich wydarzeń w książce. Zaczyna pisać pamiętnik, zaczyna ją śledzić, zaczyna badać jej, wiecie, media społecznościowe, po prostu no takim trochę jakby stalkerem się staje i zaczyna właśnie iść cały czas w tym kierunku, żeby ją poznać. Do tego spotkania dochodzi, umawiają się na kawę i tu Wam urwę. W każdym razie książka zaczyna się od takiego też bardzo niepokojącego jakby zdarzenia od nocy Halloween, która jest później nam, ten czas jest cofnięty do maja danego roku, ale właśnie zaczyna się typowo od perspektywy Simona i od nocy halloweenowej. I tutaj jest pokazane, że ten narrator w tym rozdziale Simon mówi nam o tym, mówi nam o mężczyźnie, który bardzo szybko opuszcza dom właśnie tej Lauren Przy czym widział, jak ona jest przewieszona przez balustradę, uduszona. Wcześniej ktoś groził jej nożem. No i my tak czytając domyślamy się, że ten mężczyzna właśnie uciekający z jego rozmyślań w głowie, tak, i z tego jakiegoś takiego poczucia winy i przepraszania, że to on właśnie tą swoją Lauren, wiecie, zamordował, no i teraz musi uciekać w popłochu i ukrywać się. Oczywiście to, że jest to noc halloweenowa, powoduje, że jego kostium ponurego żniwiarza wcale nie jest podejrzany. I to jest zresztą bardzo dobra, no taka właśnie w ogóle dla przebierańców, dla psychopatów noc, no bo rzeczywiście dużo można wtedy i złodziejów nie, wiecie, nie odnaleźć i właśnie takich jakichś włamywaczy i niestety morderców i psychopatów. W każdym razie urywa nam się ta akcja, wiemy tylko, że takie coś miało miejsce, a później poznajemy już z perspektywy takiej Jane, policjantki, właśnie odkrycie tego ciała i co jest dalej. I cofamy się troszeczkę wstecz i właśnie z perspektywy tego Simona, z perspektywy Vicky i z perspektywy Lauren oraz później Christiana, który jest doradcą takim jakby podatkowym, doradcą od ubezpieczeń, doradcą finansowym, którego zatrudnia Vicky po to, żeby właśnie, bo tam też jest sprawa takich grubych pieniędzy, po to, żeby dowiedzieć się, czy zapis w tak zwanym traście, kiedy ona wychodziła za mąż, że dopiero po 10 latach, jeśli żadna ze stron nie rozwiedzie się, ale też nie złoży pozwu o rozwód, to że wtedy dopiero jakby ta małżonka nabiera prawa do finansów również swojego męża Simona. A mowa tutaj o 21 milionach dolarów, więc to są bardzo konkretne i olbrzymie pieniądze. I tak naprawdę w tej książce, wiecie, jak się czyta, to to jest taki typowy świat ludzi bogatych, takich, wiecie, zepsutych trochę przez ten pieniądz, ale też chciwych, chcących ciągle mieć więcej, młodych, a więc wiecie, takich, którzy prą do przodu, chcą sukcesu. Nie mówi się prą, nie? Którzy po prostu, no, młodych ludzi, którzy chcą osiągnąć sukces, cały czas chcą przejść do przodu i być najlepszymi. I powiem Wam, że też nam się dużo odsłania takich kart z dzieciństwa Simona, które jakby wiemy, że mogły go doprowadzić do tego, jakim jest człowiekiem dzisiaj. Skąd na przykład te znerwicowanie. No i okazuje się, że on właśnie miał matkę stracił w wyniku śmierci samobójczej, po tym jak po udarze została przykuta do wózka i niestety zaczął coraz mniej opiekować się nią mąż, w którym była bardzo zakochana, i ten mąż w dodatku jakby przetracił wszystkie ich pieniądze, finanse. Mowa tu właśnie o ojcu Simona, który zaczął zdradzać tą właśnie jego matkę. No i on jak to odkrył, a odkrył kiedyś po prostu na gorącym uczynku, widząc tego ojca z inną kobietą, no to Obiecał mu, że tego nie powie na, wiecie, na błaganie tego ojca, żeby nie rujnować jeszcze życia matce, ale miał wyrzuty sumienia, że działa jako taki niejaki no, wspólnik w złej sprawie i później zresztą jak się okazało, że oni doszli do ruiny finansowej, bo ten ojciec nie potrafił zarządzać pieniędzmi, no to ta matka przedawkowała leki przeciwbólowe właśnie i zdecydowała się na śmierć samobójczą. To wszystko było w momencie, gdy Simon był człowiekiem młodym, wkraczał w świat dorosłości i to na pewno wielkie piętno na nim wywarło i do końca miały wyrzuty sumienia i taką złość na ojca, że on jest przyczyną tego całego zła. No i później się dowiadujemy, że ten jego ojciec został zamordowany i to też jest w bardzo takich niejasnych okolicznościach. Są tutaj wzmianki o tym, że policja była pewna, że winnym jest syn Simon, ale nie potrafiła mu tego udowodnić. No powiem Wam, że tą książkę się czyta bardzo wciągająco i szybko, ponieważ tutaj widać, że każdy coś kręci, wiecie? I jak się czyta te perspektywy po kolei, to widzimy, że oni wszyscy mają swoje tajemnice. My już jako czytający odkrywamy, że ta okłamuje tego, ten okłamuje tą i tak naprawdę każdy ma tu jakiś swój cel do osiągnięcia i to jest właśnie takie ciekawe, bo to się coraz bardziej, wiecie, komplikują te wszystkie sprawy i my jesteśmy ciekawi, jak tu w końcu wybrnie, jakie będzie rozwiązanie tego. A po drugie jesteśmy ciekawi, czy Simon rzeczywiście zabił swojego ojca, no i kto zabił Lauren, nie? Powiem Wam, że świetnie się to czyta, zwłaszcza, że tu też jakby każdy człowiek jest zły w tej książce, bo i ten Christian jest takim, słuchajcie, lovelasem typowym, facetem, który ma no ekstra wygląd w sensie kaloryfery i tak dalej, chodzi na siłownię, jakieś takie dłuższe, wiecie, włosy, potrafi no bardzo rozkochać w sobie kobiety i tym się zresztą trudni wraz ze swoim wspólnikiem. Okazuje się, że to nie jest wcale jego prawdziwa tożsamość, imię, nazwisko. No i on po prostu od paru już lat tak funkcjonuje, że rozkochuje w sobie najczęściej właśnie mężatki, które mają bogatych mężów i przychodzą do niego po porady finansowe, jak właśnie stać się wspólniczką majątku albo jak męża wycyckać. No i on właśnie takie rozkochuje w sobie, że one nabierają takiego zaufania do niego, że nawet są na tyle, wiecie, głupie w tej miłości, że te pieniądze po rozwodzie mu oddają, przeznaczają jakąś część, przelewają na konto, bo mają żyć już razem wspólnie i szczęśliwie, a on wtedy zabiera manatki, pakuje, wiecie, wszystko te pieniądze i się okazuje, że takiej firmy nie było, że to jest wszystko, wiecie, no oszust, typowo oszust matrymonialny. Więc on jakby kolejną sobie upatrzył tutaj właśnie tą Wiki, no i tak śledzimy losy, wiecie, tych wszystkich bohaterów, kto tu kogo tak naprawdę zrobi na szaro. Bo generalnie w tej książce wszyscy mają jakieś złe intencje i to się naprawdę szalenie wciągająco czyta. Powiem Wam, że jest to książka, którą rzadko mi się zdarza, ale w dzień wolny zdecydowałam się czytać przez cały dzień, od rana do wieczora. I rzeczywiście skończyłam ją czytać wieczorem, bo już nie mogłam wytrzymać, jak to się skończy. Ona ma 460 stron, więc dosyć jest gruba. Jest tak fajnie wydana, że te kartki się tak, wiecie, Leją. Bardzo, bardzo jest super, jeśli chodzi pomimo grubości o trzymanie w dłoni. Także jest dosyć dużo tekstu na stronie, ale mówię Wam, że to tylko ku naszej radości, bo przez tą książkę się dosłownie płynie. A w dodatku jest jeszcze, powiem Wam, poruszone są takie kwestie prawnicze różne, które widać, że to pisała głowa no, mająca sporą wiedzę prawniczą. Już wiemy tutaj z tego przypisu tutaj na okładce, że jest to właśnie prawnik z wykształcenia. Ta książka zachęca na pewno do studiowania prawa, ale też zniechęca nas, ponieważ widać, że wszystko zależy od tego, jakich słów się użyje, w jakim momencie, w jakim kontekście i można tak naprawdę każdą sprawę, wiecie, prawniczą wywrócić do góry nogami. Tu rzeczywiście człowiek, który jest mocny w gębie i potrafi naprawdę stosować słownictwo adekwatne do danej sytuacji i ma zasób słów olbrzymi, tak jak właśnie ten nasz Simon Dobias, tak potrafi każdą sprawę wygrać, nawet z pozoru przegraną. I to jest takie, wiecie, trochę smutne i przykre, że rzeczywiście no prawo jest strasznie takie i sprawiedliwe, i niesprawiedliwe, bo rzeczywiście można je przy olbrzymiej wiedzy prawniczej można tą sytuację wykorzystać, żeby się wzbogacić nieuczciwie na kimś, a pozornie wszystko jest w porządku. I właśnie naprawdę, jak ktoś ma, powiem Wam, taką sporą wiedzę prawniczą, to jest w stanie rzeczywiście wiele ugrać, wiele oszukać ludzi i gdzieś tam nigdy nie być za to ukaranym. I to naprawdę w tej książce wybrzmiewa, że rzeczywiście wszystko zależy od punktu siedzenia, wiecie? I to jest, przypominają mi się różne takie filmy, kiedy z pozoru sprawa była przegrana, ale ktoś... I tu nie chodzi tylko o serce włożone w coś, że kiedy nas motywuje, wiecie, ta sprawa osiągnięcia sprawiedliwości właśnie, żeby sprawiedliwości stała się zadość, kiedy motywuje nas jakaś sprawa bardzo osobista, emocjonalnie, którą przeżyliśmy, tylko tu jest dosłownie pokazane, że ktoś nawet nie pochodzący z danej rodziny, nie walczący w swojej sprawie, potrafi, wiecie, tak jak wszystko mu się naświetli, każda strona i jak były po kolei wydarzenia, to potrafi tak to wszystko przedstawić w sądzie, że i tak, wiecie, zło nie zostanie ukarane. Mało tego, w takich drobnych kruczkach właśnie nawet ten Krystian, on ma wspólnika i potrafią też tak omotać różnie tymi umowami. To jest wszystko ważne, wiecie, jak papiery są napisane, właśnie te drobne jakieś umowy drobnymi druczkami pisane i jest to, myślę, bardzo ciekawe zagadnienie. Mnie osobiście zniechęca do prawa, w sensie, że ja nigdy tego prawa studiować nie chciałam, bo zniechęcała mnie ilość wiedzy na pewno i tych kodeksów, i artykułów, i paragrafów. Gdzieś tam jest to dla mnie ciekawy świat do obejrzenia w telewizji, w jakimś filmie, na przykład gdzieś jest sprawa sądowa, czy w serialu, ale ogólnie jakby no nigdy mnie do tego nie ciągnęło i myślę, żebym się do tego też nie nadawała, ale jak ktoś jest, słuchajcie, tak jak mówią, dobrym papugą, tak, dobrym adwokatem, że rzeczywiście są ludzie, którzy mają gadane i potrafiliby przy odpowiednio wysokim poziomie wykształcenia i zdobywanym doświadczeniu takim, wiecie, w tej pracy codziennym, No rzeczywiście są w stanie ci ludzie, powiem Wam, górę przewrócić i zdobyć grube miliony dolarów. Także powiem Wam, że książka jest ciekawa, jest bardzo taka realna. Wydaje mi się, że to jest możliwe, że mogłoby się tak wydarzyć jak w tej książce. Jest to niesamowita układanka, super błyskotliwie przemyślana przez autora i on do końca, wierzcie mi, bawi się z nami czytelnikami, że my po prostu patrzymy się raz jak na meczu ping-pongowym, wiecie, mi się to kojarzy, że raz w lewo, raz w prawo, na tą stronę, na tą stronę, oglądamy potyczki tych ludzi, te ich myśli poznajemy, kto ma jakie cele i dalej nie wiemy, po prostu podążamy tak ślepo, wiecie, <laughs> za tymi losami, za tymi ludźmi, a on to wszystko wywraca do góry nogami. No powiem Wam, że ta książka jest absolutnie genialna. Polecam ją wszystkim, którzy lubią thrillery, bo jest to przykład takiego thrillera, który absolutnie Was nie znudzi, zaciekawi od pierwszej strony i będzie trzymał w napięciu. A zakończenie jak najbardziej satysfakcjonujące, dlatego że myślę, że mało kto z Was by się tego spodziewał i faktycznie no, trzyma do ostatniej strony w napięciu, ta książka jest świetna. Myślę, że fajny też byłby film, ale jako książka nawet myślę, że byłoby to lepsze niż film. Także polecam Wam serdecznie. Jest to nowa książka, jest już dostępna w e-bookach na wielu stronach, ale też u mnie udało się o dziwo w bibliotece wypożyczyć, ale też wydana była w 2022. To jest jakieś takie też wznowienie. A wydawnictwo Harde. Bardzo serdecznie Wam polecam. Jeszcze inne książki tego autora również. Jeśli nie czytaliście, no ja zamierzam sięgnąć, bo jeśli ma poziom pióra taki jak w tej, to jestem pewna, że to będzie kolejny jeden z moich ulubionych zagranicznych autorów thrillerów i kryminałów. Bardzo Wam serdecznie polecam. Myślę, że nie będziecie zawiedzeni.